Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden, a dzisiaj mamy już drugi odcinek z Brawl, z serii Brawl Stars. Więc oczywiście, jeśli odcinek wam się spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem oraz o subskrypcji, kto nie subskrybuje, żeby dołączył do nas na bieżąco. No. I oczywiście wtedy kliknijcie dzwoneczek. No. Yy, pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam macie różne linki. Yy, na przykład tego typu link do Discorda, ale do serwera na Discordzie, yy, gdzie yy, możecie być na bieżąco, co się dzieje na kanale. No i linki do różnych innych stronek na mój temat, no. O kurde, to, to, mi, to mi zabiera życie? Poważnie ta ciuchcia? Ja powiem wam szczerze, że pierwszy raz gram na tym levelu. A to jest już druga część naszej kultowej serii. Dopiero początki, ale bardzo miłe, uważam. Dobra, musimy też uważać, żeby zabiły... Może postaramy się też, żeby zabiły jednak te ciuchcie tych ludzi. No co wy? No skoro nas mogą zabić, to ich ludzi niech zabijają. Chyba co? Jak uważacie? No co, skorzystajmy z... O, kurde, dawaj zdobywaj. Ciuchcie nas chronią. Słuchajcie. Kurde, dobra, wiecie co? Już na początek przegrywamy. No nie, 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 nie ma tak łatwo. Czerwoni mają wielkie odliczanie, słuchajcie. O nie, ciuchcia. Kurde. Znaczy jaka ciuchcia, to jest wagon, co ja gadam. Ja już trochę jak dziecko powiem wam. Nie, no oczywiście żartuję, nie, nie, nie. Nie ma jak dziecko, jestem, mam, mam szesnaście lat ponad. Znaczy mam szesnaście lat, więc akurat nie mogę jak dziecko, nie? A to nie była ciuchcia, tylko to był wagon, że tak powiem. Dobra, my gramy ponownie, bo fajny serwer, powiem wam. E, fajny poziom, bardzo, więc spoko. E, no i co tam jeszcze wam powiedzieć? No, znaczy nie wiem w sumie. Odcinek nagrywam tak po dwunastej, więc akurat fajnie, bardzo. No. I no, oczywiście, mm, nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. No nie wiem, kurde, no. Szczerze, no, gierka sama mówi za siebie, jest spokój w ogóle. Widzicie chyba, co nie? Dobra, poczekajcie. O kurde, zaraz tutaj przy, będzie ta, ten wagon tutaj zaraz. Ale bomba. Dobra, mam dziewięćdziesiąt żyćka. Muszę trochę się uleczyć. No czekajcie, zaraz się uleczę. O kurna, dobra. Ej, słuchajcie, oni mają jeden diament, a my zero, tak nie może być. Słuchajcie, musimy sobie jakoś poradzić. O, a tak sobie poradzimy właśnie. Mamy jeden diament. O kurna, dwa diamenty. Poczekajcie, damy radę, mam dwa diamenty. O kurde, oni mają cztery. Dobra. Te wagony trochę utrudniają sprawę, ale zaraz może przejdę. O dobra, ten misiu zaraz samodzielnie zginie. Dobra, jednak trzeba mu trochę pomóc w śmierci.
What a gate! Jaki grubas! O kurde, muszę się szybko uleczyć, zanim umrę. Dobra, dziewczynę zabiłem. O kurde, ile, ile tych diaksów, ile tych e, zdobyłem? Kryształów, trzy kryształy, no dobra, myślałem, że trochę więcej, sorki. E, dobra, bo chyba jeden tam gościu zdobył więcej. O dobra, cztery kryształy mam. Dobra, idę po resztę kryształów, tamten gościu niech się leje. Dobra, jeden kryształ będzie jechał, dobra. Znaczy nie kryształ, tylko wagon. Dobra, mm, poczekajcie. Możemy naszym... U, kombo mogę użyć, dobra. Miazga mega. O kurna. O dobra, misiek już trochę oberwał. A ja za to trochę życia odzyskałem. Dobra, mamy odliczanie, słuchajcie. Więc może nawet to wygramy. Poczekajcie chwilę, małe cięcie robimy. Hej, słuchajcie, jestem po krótkim cięciu. I sorki, że tak długo cięcie trwało. Powiem wam, jestem strasznie poddenerwowany. Ale myślę, że nie będę się tłumaczył dlaczego. Mam trochę dzisiaj ciężki dzień. Też szczerze wam powiem. No, naprawdę mam dzisiaj trochę ciężki dzień. Powiem wam naprawdę. Niektóre rzeczy czasem strasznie irytują człowieka. I to tak na maksa. Dobra, mam jeden diaks, zaraz zdobędziemy drugi. Musimy iść tych pocisnąć, gości. Że tak powiem. O kurna. Kubita, kubita, kubita. Ot, użyła swojego komba, dobra. Przecież, bo ta, jak ona ma, kurde. Wiecie co, ja nie pamiętam jak ta kobieta ma na imię, ta bohaterka, ale wiem, że ona ma takie kombo, że takie wyrzuty jakby. I to jest u niej bardzo potężne. Z tego co wiem. O dobra, zabiliśmy ją, słuchajcie. I bardzo dobrze. Kombo! O nie, zabiła! Zabił mnie, kurde. No i przeze mnie przegramy. Nie pozwolę na to. On ma moje ko- on ma moje kryształy. No jak? Nawet komba nie użyłem, o co biega? Nawet nie miałem szansy użyć. Kurde, ja teraz zmarnowałem w sumie kombo. O dobra, może ich jakoś nadgonimy, słuchajcie. Kurde, dobra, więcej ich jest. Więcej was matka nie miała. Ale poczekajcie, trochę muszę sobie życia nabrać. A już zaraz tam do nich ciśniemy. O nie, czerwoni mają odliczenie, no co za chamstwo.
Kurde. Dobra, wiecie co? To następna runda przegrana. A szczerze wam powiem, nie wiem czy widzieliście, a nie, nie widzieliście tego. Dobra, przegraliśmy następną rundę. Ale gdybym, e, tamtą run-, gdybym tamtą rundę przeszedł, bo tamtą rundę praktycznie niebiescy wygrywali. Tylko przez to, że musiałem gdzieś pobiec na chwilę, to przegraliśmy. Ale już powiem wam, że wygrywali. Szkoda, że tego nie widzieliście. Ale gdybyście to zobaczyli, to naprawdę byście w to uwierzyli, że właśnie e, moja drużyna niebieskich wygrywała normalnie. Tylko oczywiście, no, nie dało rady. No. Co jest bardzo irytujące. A już prawie bym wygrał, e, razem z druży-, razem z tą grupką. Ale nie, no oczywiście, no. Musieli. Powiem wam, naprawdę. Ha! Sam się zabił typek. Dobra, następnego zabiliśmy. Gostka. Czekajcie, teraz biegniemy. A dobra, ty jesteś ze mną, sorki. O kurde, poczekajcie, bo tutaj ten. O nie! Kurde, my mamy te. Mm, jeden nasz e, diament. Musimy go strzec. Zaraz, każdy ma z nas po jeden, a nie, dobra, ten ma... Co? Ja mam tylko jeden diament? O kurna. Słuchajcie. O nie! Ja za... Kurde, dobra. Myślałem, że ta ciuchcia zaraz mi od... E... Myślałem, że ten wagon z diamentami zaraz mi odbierze trochę życia. Mm, poczekajcie, zaraz ich ten... Poczekam, aż ten wagon jednak przyjedzie, bo nie chcę zginąć. O kurna. O kurna, ty typie! Ty, a ty nie za dobrze się czujesz? Czekajcie, kurde, znowu życia straciłem. Mhm. Dobra, odregenerowuję się, dobra, idę. No i muszę poczekać znowu, super. Powiem wam szczerze, że to jest trochę irytujące, jak się czeka, tak? No takie nie wiesz, co masz zrobić, szczerze. Dobra, zabiliśmy jednego typa. O dobra, mamy odliczanie, słuchajcie. trzynaście sekund tam chyba trwa odliczanie. Prowadzimy paroma diaksami. El Primo! Oh yeah. Dobra. Dobra, wiecie co? I tak wygraliśmy, no. I piękne zwycięstwo, bomba. Kurde. Wiecie co? Yy, yy, wczoraj, szczerze mówiąc, jak grałem sobie wiecz- wieczorem, to miałem cztery zwycięstwa pod rząd. Szkoda, że tego nie nagrałem, ale naprawdę miałem takiego farta, że to szok. Znaczy nie zwycięstwa tylko, znaczy zwycięstwa też, ale dzięki temu zostałem właśnie gwiazdą gry. Cztery razy pod rząd. I to naprawdę taki no, normalnie szok. No wiecie co? E, gram od niedawna w Brawl Starsy, a no normalnie, no od, tak z cztery razy pod rząd zostać gwiazdą to niezły wyczyn dla mnie. Znaczy dla mnie to była niezła podjara.
Dla tych doświadczonych graczy to pewnie jakaś podjara wielka nie jest, ale dla mnie na przykład to była właśnie wielka podjara. No. E, no właśnie. Więc naprawdę fajnie też. Uważam. Tak sobie porządnie wygrać. O kurde, dobra, nie zauważyłem tego. Poczekajcie, bo mi się regeneruje ten, e, moc moja. Tutaj mam regenerację i mocy i w ogóle, no, więc mamy nieźle. O kurde, powaga. Znowu ten pociąg. O dobra, mamy tutaj jeden ten. Oprowadzimy czterema, Spox. No to całkiem dobrze, uważam. What? Dobra. No, czekajcie. Kurde, zginąłem i przeze mnie zdobyli chyba tam z cztery T. Dobra, ale mam jeszcze combo, słuchajcie, to możemy to łatwo wykorzystać ładnie bardzo. A mój skok jest duży akurat. Więc myślę, że może nam to w czymś pomóc. Dobra. Teraz patrzcie na to, El Primo. O nie, kurna, nie no. I wykorzystałem bez sensu combo, za daleko poszedłem. Kurde, czerwoni mają odliczanie. Czerwoni mają odliczanie, chyba niebiescy. Nie no, ale niebiescy mają teraz odliczanie dzięki temu. O dobra, pomogę moim. Dobra, mam jeszcze kombosa. No i znowu wygrana rozgrywka, super. Dobra, wiecie co? Ciekawie bardzo, muszę przyznać. Nawet przyznam. Dobra, jeszcze zagramy raz ponownie i zaraz sobie wybierzemy chyba inny jeszcze ten level. Zobaczymy, dobra? Inny może rangę, chociaż nie wiem, czy się mi tam zmieni, ale zobaczymy. Sobie zaraz może inny jeszcze wybierzemy. Dobra. Lecimy. Lecimy, nie babata. Patrzcie teraz na to, ja się mogę zregenerować łatwo. I tego na przykład zatłukę. Kurde, ale jednego za to zatłukłem, ale on mnie przy okazji zatłukł. Więc no było na równi, powiem wam. Każdy kogoś zatłukł. I każdy oberwał. Więc całkiem w porządku. Co oni prowadzą? O kurde, musimy zdobyć, muszę zdobyć chociaż to jeden. Teraz patrzcie na to. O dobra, on zdobył jeden. Dobra. Muszę uważać też na jego dynamity. Kurde! Nie miałem chyba żadnego tego diaksa. Dobra, poczekajcie. Mamy, prowadzimy tylko jednym diaksem, trochę słabo. Może jakoś da radę ten... Czekajcie.
Kurde, komba nie użyłem. Za szybko mnie zabili. No dobra, jeszcze mam kombo. To może damy radę. Chwila, chwila. Chwila. Kombo! Mega, opiernicz. O kurde, ile diaksów! Kurde, zginąłem i oni zdobyli diaksy nasze, no nie. Aj, wszystko moja wina, powiem wam. Nie, czerwoni mają teraz odliczanie. Nie zdobędą tego odliczania, nie pozwolę na to. On nie miał niczego? Co? Zalamus. Ej, to gdzie ich trzynaście diamentów? Magicznie chyba wcięło. Dobra, przegraliśmy. Ale magicznie wcięło ich trzynaście diamentów. Chyba że jeden gdzieś tam dalej pobiegł. To by wszystko wtedy wyjaśniało. Dobra, mamy minus jeden ten. Mm, puchar. Dobra, wyjście. Mhm. Pucharków trochę zdobyłem. O dobra, mamy nagrody. Zobaczymy, co zdobyliśmy. Fajnie było zdobyć punkty mocy. Yy, dobra, zdobyliśmy punkty mocy do Shelly. I punkty mocy do El Primo. Dobra, spoks. No to mamy... O, jeszcze... Podwalacz. O, spoko, jakieś żetony jeszcze masz teraz. Punkty mocy do... Dobra, plus bonusowe przedmioty, spoks. E, dobra, to weźmiemy do zadymiarzy i zobaczymy coś. Muszę ulepszyć tego. Jak to no... Ej no. No mogę ulepszyć. Jak to mam za mało? Przecież zdobyłem przed chwilą punkty mocy. No zdobyłem, ej, o co biega? Dobra, wiecie co gramy? Nie wiem. Ja zdobyłem punkty mocy, tam rzeczywiście było napisane, że zdobyłem punkty mocy. No o co biega, ja nawet nie czaję. Ale kit z tym, może później jeszcze sprawdzę. Poza odcinkiem, co tam się stało, że nie ma tych punktów mocy. No. Bo aż mnie ciekawi to. Szczerze się przyznam. Combo! Kurde, no i zginąłem. Tylko teraz nie wiem, czy przez ten wagon zginąłem, czy przez miśka. Ale wydaje mi się, że chyba przez wagon. O. O dobra, zdobędę, żeby nie zdobyli oni. O dobra, prowadzimy jednym. To jakiś fart przynajmniej jest. Na razie. O dobra, nie, bo tutaj jedzie ten. E, jedzie wagon, więc muszę czekać. Aż przejedzie. Dobra, drugi jedzie. Co, ja mam wszystkie trzy, naprawdę? O kurna. Oj, miśku, to weź się ogarnij.
Dobra, zaraz następny wyrzuci. Dobra, ja go wezmę, gościu. Ty się nie przejmuj. O, ty ziomuś. Nie, do mnie walisz? Do mnie walisz. No dobra. Kurna, kurna, szybko, szybko. Ajdź, dobra. Mhm. Dobra, powiem wam. Trochę uciekniemy, ale to tylko dlatego, że mam po większą część tych e, kryształów. Dlatego tylko uciekam. Nie ma żadnego innego powodu, dla którego uciekam. Dobra. Nadal prowadzę tymi kryształami, nadal, nadal, nadal. Dobra, mam sześć... Ty! Mam wszystkie kryształy nasze. O nie, oni przewyższają jednym kryształem, słuchajcie. Musimy zdobyć chociaż jeden, to wtedy ten. Dobra, przewyższamy jednym teraz my. Nasza drużyna przewyższa. O kurde, on wypuścił swojego miśka, no nie. On ma tego miśka. To jest strasznie irytujące według mnie. Jego misiek. Kurde. Ja teraz ostatnio uważam, za, za bardzo nie uważam na te ciuchcia, a to trzeba jednak uważać. O kurde, dobra. Czerwoni odliczanie to weź się naucz liczyć. No jak... Jak? Kiedy oni zdobyli dziesięć? Niebiescy mają odliczanie, dobra, słuchajcie. Dobra, mamy odliczanie. Mamy dwadzieścia kryształów, no teraz to na pewno ten, mogę wam powiedzieć, dwadzieścia jeden. No to teraz nie ma szans, że, że przegramy. Małe raczej. No, widzisz, nie ma szans, że przegramy. Bo tak jak mówiłem, małe szanse. No. Szkoda, że nam się nie trafił inny level, ale no, inna mapka, ale no spoko. O, mamy rangę piątą. O, dobra. O, zdobyliśmy... Spoko. Dobra, zagramy jeszcze raz, słuchajcie. Myślę, że fajnie jest tak sobie pograć, trochę powalić tych gości. Przynajmniej fajnie. A co, no za dużo nie będę mówił, po prostu spoko uważam jest trochę powalić kogoś i ten, i no zdobyć te, większą rangę i lepszy poziom. Nie jestem pewien, ale chyba mam tam szósty czy siódmy poziom, ale nie, ale nie patrzyłem, wam powiem, więc nie jestem pewien. Kurde, zabił mnie typ. Ajdź. Za to ci nie daruję. Teraz to ty zginiesz. Może nie z moich rąk, może być prawdopodobieństwo, ale i tak zginiesz. Dobra, kurde, no moje kombo, powaga. Oni prowadzą pięcioma kryształami. Wyprzedzają nas. Teraz patrzcie na to.
Kurde. O dobra, zginął. No weź te kryształy, gościu. Jaki ten typek. Jeden gościu z naszej drużyny w ogóle nie brał tych kryształów, tylko nie wiem, co on z nimi nawet robił. No kurde, no. Nie, nie wiem, co on tam robił, ale dobra. Szczerze mówiąc, mam to trochę gdzieś, ale no słabo. A na jego miejscu brał. Kurde. A nie miałem żadnego kryształa chyba. O nie, oni mają siedem kryształów. Tam jeden typek ma wszystkie kryształy, no to ja idę go zabić, wiecie? Myślę, że... No, a nie, to nie on. To nie ten El Primo. Nie, ten ma dziewięć, dobra. Kurde, mam mało czasu. Słuchajcie. Dajesz, dajesz, kurde. Dobra, nie, nie dam rady. Nie, no już czas za szybko idzie. Słuchajcie. Dobra, ostatni raz, jeszcze raz, dobra? Mamy minus jeden pucharek. Dobra, ostatni raz. Mhm. Co? Ha, oczekiwanie na pozostałych. Nikogo nie ma. Takie oczekiwanie na pozostałych, nikogo nie ma. No i co mamy robić? Nie no, żartuję. Mhm. Dobra, lecimy. O ty miśku, jeden! O, no co? No jeszcze mnie zabił, no nie. No. O dobra, mamy jeden kryształ. No super, teraz mamy zero przez tego, że tam jeden zginął typ. Przez niego mamy, dobra, mamy jeden. Ale musimy jeszcze jeden chociażby zdobyć. O, ty, nie, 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 nie ma tak łatwo, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. O, mam cztery kry... Ja mam wszystkie kryształy, poważnie. Te, które... Kurna. Ja uciekam, ja uciekam. Nie no, powiem wam, że nie, ucie... nie jestem jakimś tchórzem, tylko muszę bronić naszych tych. Eee, no kryształów po prostu. No wiecie, sześć kryształów to trochę mało. Dobra, teraz nie mogę zginąć, nie mogę zginąć, nie mogę zginąć. Pomogę naszym. Mega combo! Dobra, zdobądź te kryształy, gościu. Mm, I my lecimy ci pomóc, tylko chwila, bo muszę sobie zregenerować poziom, powiem wam. Kurde no, suń się, ja pierdykle! Nawet nie mogłem się przesunąć, ej. Ja pierdykle, nie no. Bomba, teraz oni prowadzą przez to, że ten pociąg, kurde. Ta czerwone odliczanie oszustwem. To było, to było, to było ukartowane, ja to wszystko widziałem, słuchajcie. Ja widziałem, to było ukartowane, ten dziadek wszystko ukartował. No kurna, a ten... No co? I znowu czerwone odliczanie. Ja zaraz wam skończę to odliczanie. Ja zaraz was tutaj zniszczę. Dobra, mamy odliczanie, słuchajcie, ma, prowadzimy o jeden kryształ więcej. Dobra, gościu, uciekaj. Dobra, ja też wezmę jeden kryształ, no wiesz czego? Ale, no co, no czerwone odliczanie, kurde. Jakim cudem, ja się pytam. No takiego dalekiego zasięgu to ty chyba, gościu, raczej nie masz. Coś mi się wydaje.
Dobra, lecimy, dawaj. Bo oni mają odliczanie tutaj. Muszę jakoś zginąć. Kto wygrał? A, oni, no ta. Ja jestem ciekawy normalnie, jak oni to robią, powiem wam. Hmm. Wiecie co? Mm, tak się zastanawiam teraz. Hmm, co byśmy... Tak się zastanawiam. I... Hmm. A dobra, odbierzmy jeszcze jeden prezent. Jestem ciekawy, czy zdobyłem te żetony do ten, bo ciekawe, co się z nimi stało w ogóle. No punkty mocy do Shelly mam, ale ciekawe, czemu ich nie zaliczyło mi. Do, i do El Primo mam punkty mocy. Ciekawe. Czemu mi nawet ich nie zaliczyło, ale zaraz zobaczymy. Weźmiemy na zadymiarzy. Yy, I poczekajcie chwilę, robimy cięcie. Słuchajcie, po prostu gramy. Yy, do kolegi później odpiszę, dobra? Yy, bo akurat na razie jestem zajęty, później odpiszę do kolegi. Czekajcie, spróbujemy. No nie mogę niby. No ciekawe. E, dobra, wiecie co, myślę, że nie będziemy przedłużać jakoś odcinka. Do kolegi później napiszę jakby co, ale to nieważne. E, nie będziemy jakoś przedłużać odcinka. Myślę, że tyle wystarczy. To był już drugi odcinek z serii Brawl Stars. Jeśli seria Ci się podoba i odcinek Ci się spodobał, to zostaw oczywiście łapeczkę w górę pod tym filmem. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, kto nie subskrybuje, żeby dołączył do nas na bieżąco. E, I oczywiście e, czy kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moich najnowszych produkcjach. Mm, I co tam jeszcze? E, pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam macie różne ciekawe linki. E, właśnie do serwera na Discordzie, gdzie wszystko jest na bieżąco na temat mojego kanału. E, no i, no i, no i, no i życzę wam jutrzejszej udanej maju, majówki. Bo jutro majówka, to życzę wam udanej majówki, żeby wam jak najlepiej się odpoczywało po szkole i po pracy. No po szkole, no chyba większość, no po szkole wiecie, o co chodzi. Dobra, to trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. No i udanego wtorku, no. To trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. No i udanego wtorku, no.